Dzień dobry, witam Państwa w programie samorządowym z Bornego Sulinowa. Dzisiaj moim Państwa gościem będzie Pani burmistrz Bornego Sulinowa, Pani Dorota Chrzanowska. Dzień dobry Pani.
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie.
Lato dobiega końca i to jest chyba najlepszy czas na podkreślenie imprez, które miały miejsce w gminie. Tym bardziej, że jest, były to pierwsze wakacje od dwóch lat bez obostrzeń covidowych.
E, e, tak, to prawda. E, chociaż to takie przykre, że lato dobiega końca, e, bo z pewnością wszyscy czekaliśmy na to lato. Zresztą jak zwykle, jak co roku. E, cieszymy się, że jest lato, że jest piękna pogoda, że, że ten dzień jest taki fajny, długi, tak, piękne poranki, piękne zachody słońca, ale nieuchronnie jak co roku lato zbliża się ku końcowi. Tak jak pan redaktor wspomniał, to po dwóch latach to lato, to, to wakacje bez obostrzeń covidowych, kiedy mogły odbywać się przede wszystkim imprezy plenerowe. I, i patrząc też na ilość uczestników i ilość tych imprez, które się odbywały na terenie naszej gminy i które jeszcze będą się odbywały do końca września, to było ich bardzo dużo, ale i też zainteresowanie było naprawdę duże.
Między innymi właśnie zlot militarny w Bornym Sulinowie, bo byliśmy też z naszą kamerą i wiemy, że ja osobiście oceniam, że było bardzo dużo ludzi do, do tego roku.
Ja też tak myślę, że ludzi było bardzo dużo. Organizatorzy jeszcze nie podsumowali do końca zlotu, więc trudno mi dzisiaj odnieść się dokładnie do liczb i do osób, które odwiedziły zlot. Niemniej jednak, tak jak pan redaktor wcześniej wspomniał, przez dwa lata nie mieliśmy tutaj imprezy i tego zlotu organizowanego przez stowarzyszenie tak naprawdę nie było. W ubiegłym roku to była tylko taka drobna namiastka. Więc myślę, że też uczestnicy tego zlotu stęsknili się i za sobą, i za, i za spotkaniem, i, i, i za takim charakterem imprezy. Chociaż w dobie tego, co się dzieje na Ukrainie, to też było trudne przedsięwzięcie, patrząc na, na naszych sąsiadów, ale i też z tego względu, że jednak sporo uchodźców z Ukrainy jeszcze jest na terenie miasta, więc organizatorzy starali się to zorganizować też tak, żeby no, nie zakłócało to spokoju miasta, ale i też może, żeby nie spowodowało to takich, nie wiem, negatywnych odczuć. Niemniej jednak zlot się odbył. Myślę, że na frekwencję nie można było narzekać, chociaż jak mówią stali bywalcy, ludzi było jednak mniej niż na poprzednich imprezach, ale Patrząc też na całość tej imprezy i, i, i zlotowiczów, którzy przyjechali, ja myślę, że organizatorzy osiągnęli cel, zlot się udał, był bezpieczny, nie wydarzyły się żadne niepokojące sytuacje, ani też jakieś złe zdarzenia. Pogoda zlotowiczom dopisała w tym roku. Bardzo było pięknie, było ciepło, więc myślę, że tutaj wszyscy wyjechali pełni wrażeń i, i też te, takich pozytywnych myśli, że ten zlot w kolejnych latach dalej się będzie odbywał. Zabrakło parady, ale ja też sama prosiłam organizatorów, między innymi ze względu na właśnie działania wojenne, które toczą się na Ukrainie, aby może jednak nie robić parady tych pojazdów militarnych. Były różne głosy i takie, które rozumiały sytuację i, i, i były też takie głosy, które no nie były niezadowolone, no ale trudno, no. Tak się wydarzyło. Ja uważam, że dobrze się stało. Miejmy nadzieję, że ta wojna się skończy i, i, i za rok ta parada tych pojazdów militarnych, która cieszy się ogromnym zainteresowaniem, już się odbędzie. Ta parada była, ale w ograniczonym zakresie i tylko na terenie zlotowiska.
Mhm. Koniec wakacji nieuchronnie zawsze kojarzy się z powrotem do szkół i no jak gmina przygotowuje się do tego, tego roku szkolnego.
Ja myślę, że jesteśmy przygotowani do rozpoczęcia nowego roku szkolnego. W ubiegłym tygodniu odbyłam spotkanie z dyrektorami naszych szkół. Dwie szkoły, szkoła podstawowa w Juchowie zyskała nowe wykładziny na korytarzach szkolnych, bezpieczne z atestem. Myślę, że to bardzo wpłynęło na estetykę, ale i też na estetykę szkoły, ale i też na bezpieczeństwo dzieciaków, które uczęszczają do tej szkoły. Szkoła podstawowa w Bornem Sulinowie również ze środków pochodzących z PFRON-u będzie miała wyremontowane nowe łazienki. Zostanie też doposażona o kolejną toaletę w oddziale zerowym. Tam był od kilku lat już problem, była tylko jedna toaleta, mamy dwie zerówki. Rodzice bardzo często zgłaszali ten problem i wiem, że jest zaplanowane właśnie doposażenie tego oddziału zerowego w dodatkową toaletę. A jak już jesteśmy przy szkole podstawowej w Bornem Sulinowie, to tylko przypomnę, że otrzymaliśmy w ramach Polskiego Ładu, otrzymaliśmy dofinansowanie do przeprowadzenia termomodernizacji tego obiektu, więc myślę, że w przyszłym roku rozpoczniemy. Będzie to ogromna inwestycja e, związana z całą termomodernizacją tej szkoły. Tam jest zaplanowana wymiana dachu, który już no bardzo domaga się remontu. Tam są spadające dachówki, tak, rynny w bardzo złym stanie, ale i też docieplenie, wymiana okien, myślę, że wymiana też instalacji elektrycznej. Zobaczymy jeszcze, na co pozwolą nam środki, które pozyskaliśmy i też na ile będziemy mogli liczyć na własne środki z naszego budżetu.
Tak więc myślę, że to jest bardzo ważne zadanie przed nami, ale to też poprawi funkcjonowanie szkoły. Tam też zaplanowana jest fotowoltaika, więc myślę, że jak uda nam się zrealizować tą inwestycję, to, to ta szkoła na pewno zyska na wyglądzie, ale i też obniży nam koszty utrzymania. Ponadto też w tym roku udało nam się doposażyć, w minionym roku szkolnym, doposażyć stołówkę w Łubowie. W tej chwili takie doposażenie nowe otrzyma stołówka w Juchowie. Wymieniliśmy w ubiegłym roku, w ubiegłym roku kalendarzowym, ale to ten rok szkolny, wymieniliśmy piec centralnego ogrzewania w szkole podstawowej w, w Jeleniu, co też bardzo poprawiło y, utrzymanie ciepła w tej placówce, bo tam ciągle były też skargi ze strony rodziców, no i też nauczycieli, po prostu było zimno w szkole. A wiem, że ubiegłoroczna zima już pozwoliła na komfortową pracę i też na uczestnictwo dzieciaków w zajęciach w szkole. Myślę, że to takie najważniejsze inwestycje. No i trwa oczywiście budowa sali gimnastycznej przy szkole podstawowej w, w Łubowie i jesteśmy też przed przetargiem na budowę boiska przed szkołą podstawową w Łubowie, więc myślę, że no, to dużo jak na taką małą gminę, a przypominam, że mamy jednak pięć jednostek oświatowych na utrzymaniu, więc i też w tej subwencji jest to no, znaczna kwota, którą przeznaczamy na doposażenie szkoły. Nie nadmieniłam jeszcze, że szkoła podstawowa w Łubowie zostanie wzbogacona o nową pracownię ekologiczną i tutaj już środki pochodzące z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, to jest kwota ponad trzydziestu tysięcy. Więc myślę, że no możemy powiedzieć raz, że jesteśmy przygotowani do nowego roku szkolnego, a dwa, że też dbamy o swoje placówki oświatowe, co nie znaczy, że nie patrzymy z niepokojem na nowy rok szkolny. Nie wiemy, jakie będą ceny prądu, nie wiemy, czy będziemy w stanie ogrzać też nasze szkoły, szczególnie dwie szkoły, bo to Łubowo i Jeleń, które korzystają z węgla i z drewna. I o ile w Łubowie to drewno jeszcze pozwala nam ogrzać szkołę, no to niestety w Jeleniu jest piec taki, który potrzebuje węgla. Średnio trzy cztery tony miesięcznie. Jeżeli to sobie pomnożymy przez cenę dzisiejszą tego opału, no to niestety koszty utrzymania tych placówek wzrastają nam drastycznie. I tu patrzymy z ogromnym niepokojem. Ja wiem, że nauczyciele są przygotowani, że dyrektorzy zadbali o to, aby pełny obsad kadry był w szkołach i tak też jest, tak? Natomiast no, te problemy finansowe pewnie są jeszcze przed nami, jeśli chodzi o, o takie bieżące utrzymanie placówek szkolnych.
Gmina jednak dalej realizuje jakieś inwestycje, między innymi, które, na które musi mieć pieniądze. Właśnie między innymi ta hala przy szkole podstawowej w Łubowie. Czy znamy mniej więcej termin końca, końca tej inwestycji?
No, przewidujemy, że na następny rok szkolny na pewno ta hala będzie oddana, tak?
Pojawił się pewien zastój. Może trudno powiedzieć, że zastój, tylko przesunięcia, tak, w terminie realizacji. One nie są jakieś znaczące. Planujemy zakończenie tej inwestycji w przyszłym roku i myślę, że w kolejnym roku szkolnym na pewno ta hala powinna być już oddana do użytku, tak aby uczniowie mogli korzystać już z, z hali. W tej chwili czekamy na więźbę dachową. Wiem, że wykonawca czeka właśnie na dostawę towaru i, i myślę, że lada chwila powinna, powinien ten stan surowy zostać zamknięty. Teraz też są prowadzone prace związane z całą tą infrastrukturą techniczną, która będzie przy tej sali, więc no, ta inwestycja postępuje. Na pewno nie w takim tempie, jakbyśmy chcieli, tak jak zakładał sam wykonawca, kiedy podpisywaliśmy umowę, no ale sytuacja, która wydarzyła się i brak właśnie materiałów na rynku spowodował pewne przesunięcia. Niemniej jednak inwestycja jest kontynuowana i, i mam nadzieję, że, że do końca kadencji uda nam się zrealizować to zadanie.
No na pewno szkoła w Łubowie czeka na koniec tej inwestycji, tak samo jak mieszkańcy tutaj Bornego Sulinowa czekają na dokończenie remontu ulicy Wyszyńskiego.
Tak, ulica Wyszyńskiego przebiega w, zgodnie z ustalonym harmonogramem. Ja byłam tam przedwczoraj. Rozpoczęte są już prace nad chodnikami, tak? Widziałam, że są po, zakładane już krawężniki, więc tutaj nie ma żadnego niepokoju i ta inwestycja na pewno lada moment zakończy się. Ale jak jesteśmy też przy inwestycjach, to pozwolę sobie tutaj powiedzieć, że też w przeciągu już kilku dni zostanie rozstrzygnięty przetarg na budowę świetlicy wiejskiej w Jeleniu. To inwestycja, na którą bardzo długo czekają mieszkańcy. Z niepokojem na pewno wyglądają na podpisanie umowy z wykonawcą. Niemniej jednak, tak jak powiedziałam, myślę, że już w ciągu kilku dni będzie wyłoniony wykonawca. Jesteśmy po jednym przetargu, po negocjacjach też, bo cztery oferty wpłynęły na budowę tej świetlicy, po negocjacjach z oferentami i lada moment ten wykonawca zostanie wyłoniony i mam nadzieję jak najszybciej podpisana umowa i, i jeszcze w tym roku chcielibyśmy rozpocząć budowę świetlicy wiejskiej w Jeleniu.
Mhm. osiemnastego sierpnia, jak dobrze pamiętam, odbył się festyn parafialny w Juchowie na rzecz, zbiórka była na rzecz remontu kościoła w Juchowie właśnie. Jest to dosyć zabytkowy budynek, ale też gmina przeznaczyła jakieś pieniądze w, w swoim budżecie na, na, na ten budynek.
Tak, gmina w budżecie zabezpieczone mieliśmy środki w wysokości dwudziestu tysięcy właśnie na obiekty, na zabytkowe obiekty sakralne. Te dwadzieścia tysięcy stanowi pięćdziesiąt procent inwestycji, która mogłaby zostać przeprowadzona. Rada parafialna zwróciła się do nas o taką pomoc finansową. Część kwoty już została przeznaczona właśnie na zdjęcie tej wieży, tak, a więc faktura bodajże chyba za dźwig, który był sprowadzany, specjalistyczny, bodajże z Kołobrzegu. Sami mieszkańcy mający uprawnienia podjęli się zdjęcia tej wieży. Wieża została odcięta, zdjęta. W tej chwili będzie trwała na pewno renowacja, naprawa i, i też festyn, który się odbył, więc mam nadzieję, że jakaś część środków została już zabezpieczona, ale wszyscy mamy świadomość, że to jest wszystko mało i na pewno tych środków potrzeba będzie dużo więcej, bo jednym problemem jest wieża, ale też tam jest i, i, i dach, który wymagałby już naprawy i remontu, więc mam nadzieję, że no, uda nam się pozyskać czy też sponsorów, czy też środki gdzieś zewnętrzne, aby można było jak najszybciej, aby ta wieża mogła jak najszybciej wrócić na swoje miejsce, a i też obiekt sakralny mógł służyć mieszkańcom.
W poprzednim tygodniu odwiedził BorneSulinowo marszałek województwa zachodniopomorskiego, ponieważ zostali wyłonieni laureaci konkursu granty sołeckie województw- marszałka województwa zachodniopomorskiego. No i wiemy, że te granty otrzymała miejscowość Piława, jak i Silnowo.
Tak, dwa sołectwa, sołectwo Piława i sołectwo Silnowo. W ramach tych grantów zarówno w sołectwie Piława, jak i w sołectwie Silnowo powstaną dwie wiaty rekreacyjne, które będą służyły mieszkańcom. Jedna na plaży w Piławie, druga na plaży w Silnowie. Jedna z tych wiat w sołectwie Piława jest trochę mniejsza gabarytowo, natomiast ta w Silnowie będzie dużo większa. Tam też od lat jest organizowane święto pieczonego ziemniaka. To cykliczna impreza, która w tym roku myślę, że zgromadziła od dwustu do trzystu osób. Impreza cieszy się ogromnym powodzeniem. Pogoda też dopisała, więc to będzie dobre miejsce do, do spotkań integracyjnych mieszkańców. A już jak jesteśmy, panie redaktorze, przy grantach sołeckich, to ja pozwolę tutaj pochwalić nasze sołectwo Rakowo, ponieważ pani sołtys wraz z mieszkańcami aplikowała do konkursu Piękna Zachodniopomorska Wieś dwa tysiące dwadzieścia dwa i sołectwo Rakowo znalazło się w finałowej dziesiątce. Myślę, że jest to wielkie wyróżnienie. Teraz w wyniku obrad kapituły, tak, tych dziesięć sołectw zostało wybranych i w tej chwili nastąpi kolejna część tego konkursu, a więc członkowie kapituły będą odwiedzali te sołectwa i wtedy będą przyznawane już nagrody. Ale myślę, że to i tak jest wielkie wyróżnienie znaleźć się w tej dziesiątce, więc ja z tego miejsca bardzo serdecznie gratuluję zarówno pani sołtys, jak i e, mieszkańcom e, i samego pomysłu, i też e, no, dbałości o tą swoją miejscowość, o to sołectwo, bo to na pewno wielkie wyróżnienie znaleźć się w dziesiątce wsi województwa zachodniopomorskiego.
Myślę, że wiele sołectw tutaj w gminie BorneSulinowo jest takich, które warto by było zobaczyć, odwiedzić. Między innymi jedno z takich sołectw zostało wybrane na tegoroczne dożynki.
Tak, dożynki gminne dziesiątego września odbędą się w sołectwie Starwowice, w miejscowości Starwowice. Ja już z tego miejsca bardzo serdecznie zapraszam wszystkich mieszkańców do odwiedzenia tej miejscowości. I tu taka, no nie wiem, czy to jest ciekawostka, ale kiedy już była podana informacja, że organizujemy dożynki w tym roku w sołectwie Starwowice, sporo osób pytało, gdzie są Starwowice. A więc właśnie to jest ta możliwość, aby odwiedzić tą niezwykle piękną i urokliwą wieś z przepięknym kościołem, trochę może zapomnianą przez wiele, wiele lat, bo przypominam, że jednak BorneSulinowo było kiedyś garnizonem i dostęp do tej miejscowości był bardzo utrudniony. Dzisiaj bardzo prężnie działające sołectwo, włączające się w przeróżne imprezy i też cykliczna impreza Babie Lato w Starowicach, która odbywała się z reguły właśnie w okolicach dziesiątego września. I aby w tym roku połączyć starowickie Babie Lato i dożynki, stąd był pomysł, aby zorganizować dożynki w tej małej miejscowości, w tym małym sołectwie, więc ja myślę, że będzie klimatycznie i tak naprawdę dożynkowo i bardzo serdecznie wszystkich mieszkańców zapraszam do uczestniczenia w tym wydarzeniu.
My również zapraszamy już dziesiątego września do, do Starowic na dożynki gminne. A za dzisiejszą rozmowę dziękuję Pani Burmistrz.
Dziękuję bardzo.
Ja dziękuję Państwu i zapraszam na kolejny program.